Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj pierwszy filmik z cyklu y, Domowa siłownia wyposażenie. Często pytacie w filmikach o sprzęt, jaki mam na domowej siłce, więc postanowiłem Wam trochę przybliżyć, jaki konkretnie sprzęt, do czego używam, gdzie go kupowałem, jakie pełni funkcje. Myślę, że to się przyda, jeśli będziecie chcieli kupić sprzęt na własną domową siłkę. Na pierwszy ogień dzisiaj idzie ławeczka od firmy K-Sport. Jest to w sumie jeden ze sprzętów, który kupiłem jako pierwszy. Ta ma gdzieś około sześciu lat. Trenuję nad nie, na niej od samego początku. Jest to ławeczka regulowana. Tutaj ma kilka poziomów, na których możemy ćwiczyć. Tutaj możecie sobie zobaczyć regulację. Od totalnie płaskiej poprzez możemy sobie robić skosy w górę. Tutaj ta część też jest regulowana, więc mamy y, zwyczajną ławeczkę płaską i możemy sobie stopniowo zwiększać obciąże-, y, możemy sobie stopniowo zwiększać y, pochylenie tej ławeczki w zależności od tego, jakie mięśnie chcemy trenować. Aż do y, samej góry, do totalnie wyprostowanego, y, do ćwiczeń na przykład na barki czy na klatkę. Całość tej ławki jest naprawdę fajnie wykonana, bo jest to fajnie wszystko y, zrobione w skórze, wykończenia są dosyć y, solidne. No jak widać, ławeczka się nie zniszczyła przez sześć lat używania, a też ją używam do wyciskań, do jakichś ćwiczeń z hantlami, do rozpiętek i tego typu rzeczy. Tutaj też mamy regulację trzy poziomy, dzięki czemu możemy sobie też różne ustawiać poziomy do ćwiczeń. I myślę, że taka ławeczka na domową siłownię na początek jest super sprawą, nawet jak macie same hantle. Dodatkowo oczywiście ze stojakami można już y, potem robić też do, cięższe ćwiczenia na klatkę z gryfem. Y, jeżeli chodzi o skręcenie całego zestawu, to wszystko przychodzi w częściach razem z instrukcją, więc skręcenie tego nie jest żadnym problemem. A całość jest naprawdę solidnie wykonana. Mamy jakieś też tutaj zaślepki porobione, żeby to wszystko fajnie wyglądało. No i tak naprawdę nigdy nic nie trzeszczało, nie miałem jakiegoś wrażenia, że ta ławeczka się zaraz zarwie. No moim zdaniem naprawdę solidny sprzęt. Teraz u nich na stronie jest nowsza ławeczka, bo tej już nie można dostać. I ta, która jest u nich, to jest K S S L zero dziesięć. Ona kosztuje czterysta pięćdziesiąt dziewięć złotych, ale ma dodatkowe jeszcze poziomy regulacji. Bo ma jeszcze jeden poziom do góry i ma jeszcze tutaj taki dodatkowy element. To sobie zobaczycie, link do tej ławki wrzucę Wam w opisie filmu i sobie ją zobaczycie, bo moim zdaniem jest bardzo fajna, bo można jeszcze robić skos w dół. Jest tak jakby jeszcze jeden dodatkowy tutaj poziom i możemy sobie robić na przykład wyciskanie z głową w dół, czy rozpiętki, czy no dodatkowa gama jakaś ćwiczeń. W międzyczasie też postaram się Wam wrzucić filmiki jakieś z moich treningów podczas trwania tego filmu. Zobaczycie sobie y, jakieś tam przykładowe ćwiczenia, jak robiłem na tej ławce. Docelowo jest napisane, bo to dosyć ważne, że udźwig tej ławki to dwieście pięćdziesiąt kilo razem z y, wagą y, użytkownika. No to powiedzmy, że jak ktoś waży sto kilo, no to spokojnie sto pięćdziesiąt może sobie jeszcze wziąć. No myślę, że jak na domowe siłownie dla amatorów to są dosyć spore ciężary, więc taką ławkę jeśli kupicie, to na pewno Wam y, posłuży przez długie lata. Tutaj sobie możecie zobaczyć jeszcze, jak wygląda z przodu. Całość jest fajnie wykonana ze skóry. Tutaj możemy zobaczyć, jak wygląda z tyłu ta regulacja.
Myślę, że jest to naprawdę fajny sprzęt na początek do, do domowej siłowni. I no wiadomo, teraz ceny sprzętu, jeśli chodzi o takie wyposażenie domowych siłowni przez całą pandemię, yy, zdrożały i to o kilkadziesiąt procent, czasami i więcej. No ale w, w stosunku do tego, co tam widać na rynku, to myślę, że akurat te produkty od firmy K-Sport są dosyć yy, fajne w użytkowaniu. Zresztą mam parę jeszcze sprzętów od nich, no ale to może w innych filmikach przy następnej okazji. Ogólnie ta ławeczka moim zdaniem jest bardzo fajna, spełnia wszystkie swoje funkcje i ja ten sprzęt mogę w stu procentach polecić każdemu, kto szuka regulowanej ławeczki do siebie na siłkę. Na dzisiaj tyle. Jeśli chcecie jakieś kolejne sprzęty, które mam Wam zrecenzować, to piszcie w komentarzach. Myślę, że następny poleci w kolejności właśnie wyciąg też od nich i zobaczymy sobie, jak, jak funkcjonuje ten wyciąg, jak się na nim ćwiczy. No a ławeczkę zobaczycie sobie na tym filmie inne jakieś moje ćwiczenia z innych treningów, także oglądajcie, w razie pytań odnośnie tego sprzętu piszcie. Jeszcze sobie może na koniec ją ogram po prostu z, z bliska, zobaczycie sobie co i jak, jak jest wykonana. Bo
Tutaj macie z bliska zrobioną całą regulację tej ławki, jak wyglądają te elementy do, do zmiany położenia. Wszystko jest tutaj na, na śrubach z takimi zaślepkami plastikowymi, więc to wszystko dosyć estetycznie wygląda. Cała ławka też moim zdaniem wygląda bardzo fajnie. No jak widzicie, tu jest wszystko zrobione, wykończone fajnie. Ławka jest użytkowana przez no dobre sześć lat przez dwie osoby i nie widać tutaj żadnych spękań skóry ani jakichś tam uszkodzeń. No oczywiście kładę na nią ręcznik zawsze jak ćwiczę, no ale to takie zasady obowiązują na każdej siłowni. Dodatkowo do niej jeszcze można e, dołożyć modlitewnik, e, prasę do nóg, także pokażę Wam może na innym filmiku, jakie są akcesoria dodatkowe do tej ławeczki. Jak macie jakieś pytania, to piszcie. Oczywiście też jeżeli szukacie jakiejś tam zniżki, to na hasło Zrzuć Brzuch macie pięć procent rabatu na stronce ich sklepu. Jeszcze jest taka opcja, że jeżeli nie macie tam konta, to na pierwsze zamówienie jest dziesięć procent rabatu. Z mojej strony tyle. Jeśli materiał się podobał, daj łapkę w górę, zostaw suba. Jeżeli masz jakieś pytania, pisz, postaram się odpisać.